Witam wszystkich, no i jedziemy dalej z kukurydzą. To jest kukurydza koszona też na tych piachach takich mocnych. Tutaj to jest jedna z tych gorszych, jeszcze w sumie jeszcze gorsza niż ta, co wczoraj było wykoszone. Tak jak tam widać to zielone, to tam było w innym terminie, miesiąc później siana kukurydza, tam był ten mulczer wtedy, to było mulczowane. Teraz tam zoomuję to. Więc tam jest ta kukurydza taka ładna, zielona, jeszcze dużo wyższa jest niż ta tutaj, co była wcześniej posiana. Ta była siana gdzieś koło 25 kwietnia w tym pierwszym terminie. O, i coś kombajn stoi. Ale nie mruga. Dobra, jedzie dalej. Tutaj, żeby było 4 tony, może 5, to będzie dobrze. Tutaj to jest taka dramatyczna działeczka, tutaj w ogóle ciężko było, żeby coś rosło. Słabe plony zawsze były, najlepiej tutaj plonowała gryka. Tutaj też jest taka pospółka, taka zwalona w ogóle ta ziemia. Także tutaj to jedzie. Ciągnik już stoi. Przyczepa akurat po burakach, więc tam sprzątnięte, pozamiatane. No jedzie. Tutaj w całości jest 2 hektary chyba. Minus tamten kawałeczek ze 40 arów tej zielonej. No i tak będzie koszone. Te wszystkie takie suche place będą wykoszone, a to co zielone to zostanie. Musi poczekać, nie ma wyjścia. Wczoraj było koszone, to wilgotność była 26,5. Zobaczymy, co dzisiaj tutaj pokażę. Dobra, poczekam, aż tutaj podjedzie. Tam nie bardzo coś idzie, bo tam jest dołek i tam jest zielone. Więc podejrzewam, że jemu coś tam się blokuje. Tutaj na tym kawałku ta kukurydza jest najniższa ze wszystkich. Ale jakby ktoś pytał, to praktycznie każda kolba wisi. Mało która jest stercząca, tutaj gdzieś jakieś dwie, a tak wszystko wisi.
No i pojechał. Dobra, to by było na tyle. Może jeszcze tam później coś nagram. Na razie.